Krawczyk, Polsat News. Chciałam dopytać w takim razie, czy powinna być wspólna lista opozycji w Polsce w kontekście tego, że właśnie na Węgrzech ta zjednoczona opozycja przegrała?
Tak jak wspomniałem, ordynacja wyborcza i w ogóle wybory na Węgrzech i w Polsce różnią się tak jak nasze języki i to w tym nie ma przesady. U nas jakby ordynacja, przede wszystkim ten system liczenia głosów, metoda D'Hondta, to wszystko powoduje, że oczywiście lepiej budować duży blok niż mały. Znaczy ja nie widzę żadnego powodu, żeby... No, proszę Państwa, no, PiS zjednoczył różne środowiska skrajnej prawicy, no i zbiera z tego tytułu jakieś żniwo. Ja bym bardzo chciał, żeby demokraci też potrafili w sposób zjednoczony dać odpór. W Polsce zresztą ja chciałbym, żebyśmy nie szukali fałszywych analogii. Dzisiaj, jeśli policzymy poparcie dla demokracji w Polsce, ono jest ciągle wyraźnie wyższe niż poparcie dla PiSu. Ale możemy to przegrać, jeśli popełnimy głupie błędy. Jeśli będziemy się kłócili z realnością, a taką realnością jest między innymi ordynacja wyborcza. Dlatego ja nie zmieniam absolutnie przekonania, że i to nie jest tylko slogan, że jeśli będziemy zjednoczeni, to będziemy mieli większe szanse. Ale będziemy analizowali każdy wariant. Ja zaproponowałem liderom demokratycznych partii w Polsce, żebyśmy przygotowali też taki wspólny system jakby badań tego, co naprawdę, żeby mieć takie racjonalne.
Jeszcze nie umarł? Co ty kurwa nieboszczyku tu robisz, co?
Jak widać jest właśnie, mamy parę powodów, żeby w sposób niezwykle solidny podejść do tych wyborów, także po to, żeby nie dać satysfakcji tego typu ludziom.